Siema, siema, z tej strony ja Marcel i witam was na kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft, ale i dzisiaj będzie kolejny odcinek z Minecraft, ale dirt, z dirta wypadają losowe itemy, więc zostawcie łapkę w górę, pięć łapek w górę albo sześć łapek w górę, to kolejny film. A my przechodzimy dzisiaj do Minecrafta, jak widzicie, to tylko o, przełączę, o, proszę bardzo. Jesteśmy już, mój green screen jest trochę zepsuty, więc przepraszam was naprawdę bardzo mocno, ale my chyba już możemy, możemy przejść do Minecrafta. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. A my wchodzimy chyba na tu blog random drop by Wyszło na jeden piętnaście dwa, więc jakoś się Okej, więc jesteśmy sobie na naszym jednym bloku i pa, pa, może, bo w następnym odcinku może przyjść mój kolega na odcinek, ale musi być dużo łapek do góry. No i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, no bo to jest naprawdę bardzo ważne, naprawdę bardzo ważne, a my już chyba możemy powoli przejść. Wyszła niedawno wersja jeden szesnaście, więc jeżeli nie widzieliście, to zapraszam was, żebyście obejrzeli. Ja oczywiście dzisiaj mam trochę inne warunki, więc możecie się nie dziwić, jak trochę będę słabo grał, ale dobra. No bo nie, nie, ma, nie gram na biurku, gram gdzieś indziej, nie chcę o tym wspominać. Gdzie mój dirt? Okay. No, teraz lepiej już wszystko działa, bo położyłem sobie na komputer. Wiecie co, ja muszę się tutaj też trochę zobaczyć. Okej. Gdzież mam chest? I tu by powinien być jeden klocek dirta. Okej, więc mamy, dzisiaj jest kamerka. Tak. Tak, właśnie dzisiaj jest kamerka, więc proszę was bardzo, ok. Zrozumiałość. Ok, mamy tutaj drzwi. Mamy chipet anvil, czyli takie zepsute kowadło. Spoko. Mamy siekierę. Poczekajcie, a gdzie mam inny item? O, patrzcie, ja już sobie może tutaj komplecik przygotuję, pyk. Tej siekiery już nie potrzebuję, bo mam lepszą, ale Zawsze może być na zapas. O, mamy Blaze Powder, przyda się. Mamy schodki z diorytu. Mm. Powiem wam, że naprawdę super. Okay, kolejna rzecz jest to mm, wędka. Okay, dalej otwier-, dalej mamy miecz Golden Sword. Może sobie go zamieńmy, bo Golden Sword bije na pewno mocniej. Co teraz dostaniemy jeszcze? O. Proszę, może będziemy powoli kłaść. Dzisiaj mogę trochę, jak mówiłem, słabiej grać, więc mogę trochę spaść, ale nie, jest dobrze. Na razie, na razie jest wszystko w porządku. Ok, mamy jeszcze gdzieś płytkę, połóżmy sobie. Połóżmy sobie, o! Właśnie i mamy to. Tropical Fish na, na teraz zostawię to. O, właśnie. Właśnie o tym mówię. O, mamy mm, ten Brewing Stand, spoko. Przyda się, ok, więc dalej sobie robimy. Mamy takie itemeczki. O, mamy Armor Stand. Ok, mamy Armor Standa. Ok, mamy kolejne łóżko, więc możemy chyba to rozwalić i położyć łóżko tu. Ale dobra. Jest to dobre. Nie będę mieć miejsca, bo o nie. O nie, ale dobrze, że mam kilof. No jakiś mam kilof. Dobrze. O, diam-, Diamond Axe. Kilof by się przydał diamentowy, ale jak na razie tak jest. Okej, mamy kolejne drewno. Ja z tym drewnem mam szczęście, bo tego drewna już mamy na pewno dosyć sporo. O. Ale o, co nam było, nie gadać, że diamentowa łopata. Oh yeah. Co nam, nie wiem, co nam wypadło. Okej, mamy trapdora. Co dalej? O, mamy zł-, golden carrot, złotą marchewkę. Okej, mamy cobweb. Mamy emeralda, już dziesięć w sumie.
W ogóle ścierpła mi, moi drodzy, noga, więc takie tutaj rzeczy się dzieją. Okej, więc mamy kolejny yy, armorek. W ogóle wypadają nam fajne rzeczy. No nie, to jest oczywiste. Jasne, że to jest oczywiste. Mhm. Okej, lecimy dalej. Mamy bedrocka, przecież to jest niemożliwe na survivalu. A my be... Oj, ej, co ty? Co ty, gościu? Co, ja już powoli będę tutaj nakładał, to przynajmniej mam... A, ja już miałem bedrocka. A nie, to zostawię, bo to na flinta mi się przyda. Dobra, mamy bedrocka. Mamy jungle planks. I mamy tube coral block. I to się chyba na szary zamieni. Jak nie, to by było nawet fajnie, ale się zamieniło. Okej, mamy coś takiego jeszcze i to sobie możemy położyć. To właśnie. Okej, więc mamy nawet spoko. Tutaj, tutaj mamy jeszcze to. Nie, to mossy cobblestone slab jeszcze mamy. Jungle trapdoor. Mamy płytkę naciskową. Mamy kaktusa, którego nigdzie nie mogę po... To na razie go zostawimy i mamy... I dalej otwieramy. Dalej otwieramy w takim razie. O, mamy kolejnego trapdorka. Okej, o, mamy smycz. Oj, oj, mamy to. I dostaliśmy achievement. To trudno, ja chyba, ja rzadko coś takiego mam. O, mamy jajo żółwi. Okej. Okej, mamy żelazny trapdoor. Spoko, już mamy chyba wszystkie rodzaje trapdoorów. Mi się tak wydaje. Jak nie, to możecie pisać w komentarzach jeszcze, jakich nie mamy. Co, o, blok nam wypadł, super. Ale błagam coś. Znowuż diak-, diamentowa siekiera. Bym chciał jakiś diaksowy kilof. To, co mi nie będzie potrzebne, to chyba... O, mamy ruda diaksu. Okay, a, to już mamy, więc to wywal zaraz. Czekajcie. O, ja cię. Myszka mi spadła. Poczekajcie, moi drodzy. O Boże.
Okej. Jestem już. Wiecie co, ja chyba spać pójdę. Mogę się już spać? Jeszcze nie. To jeszcze sobie trochę chwilę pootwieram. Bym musiał... Już bym musiał powoli bloczki. Okej, już więc idziemy sobie spać. I rano będzie nowiutki dzień. O, o, jak się wyspaliśmy. O. Dzień dobry, chyba fajny dzień jest. Mamy jeszcze ostatnie miejsce, okej. I też musimy dalej w takim razie, to możemy wywalić. Nie wywaliliśmy, ale dobra. Okej, mamy drzwi. Połóżmy jakąś szybę, nie wiem. Jakaś, dobra, wywalmy już rzeczy, no. Czekajcie, pyk. Po co mi w ogóle Minecraft, kaktus też mi potrzebny nie będzie. Co jeszcze? Ta siekiera. Nie, to się przyda. Co jeszcze się nie przyda? Dobra, zostawmy, dobra, music disc możemy, możemy wy... O Boże, o, mamy Smooth Red Sandstone Slab. Pyk. Okay. I mamy jeszcze Light Blue Concrete. Coś jeszcze, ok. Możemy na razie jeszcze to położyć. I możemy Mossy Stone Brick Slab. Slab, to było cobblestone, a to jest... O, mi nie ścierpła noga, okej. Mamy kilof diamentowy. Oh yeah. I mamy zbroję diaksową. Nie, teraz to wymiatamy, moi drodzy. Teraz to wymiatamy. Mamy tyle bloków, a wy możecie strzelić oczywiście łapkę w górę. Jak słyszycie jakieś dźwięki, to proszę was, ym, nie dziwcie się, bo to tylko sąsiedzi mają tam dziecko, więc nie dziwcie się. W następnym odcinku spróbuję to jakoś ogarnąć, ale dzisiaj nie mogę. Wyjątek dzisiaj, ok? Dacie wyjątek? Ej.
Okej, już mamy tyle tych butów, że za chwilę je wywalę. Mamy tyle niepotrzebnych rzeczy, że to nawet w głowie. Poczekajcie, a ile już odcinek trwa? dwanaście minut, to nawet sporo, ale ja chcę, ja chcę przynajmniej jeszcze trochę. Ojeny, bo to coś tak... Nie, że to się tak szybko rozwala. Okej, mamy jeszcze w takim razie szkło. Co jeszcze tu mamy? Co, jakie jeszcze bloki? Mamy to. No nie, gravel nie, gravel nie. No i to chyba wszystko by było. O, więc daję dalej. Co to jest? Witcha nie potrzebuję. Ja bym chciał jakiś... O, mamy note block. Pyk. I patrzcie, i tu tylko, bo jeszcze płytę, no nie musiałem nawet dia diamenta na to zużywać. Okej, ja tutaj też... Mamy kolejny sztandar, ale nasza wyspa już nie jest takim jednym. Jeżeli byście chcieli one blocka, żebym nagrał i skoczył to sobie, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu i będzie także ankieta. Jeżeli chcecie się zaznajomić z rekrutacją, to macie link w karcie do filmu, o którym więcej mówiłem. Tam, tam chyba czterdzieści sekund trwa ten film, jak mówiłem coś o tej rekrutacji, więc możecie wpadnąć. Dobra, a my lecimy dalej. W sumie nawet mi nieźle z tym idzie. Okej, idziemy dalej. Rozwalam dirta. Mamy żelazną motykę, która może nam przyda się. Nie. Wiecie co? A mamy jakieś bloki? Nie, poczekajcie. Okay, w takim razie ja wywalę niepotrzebne itemki. To jeszcze... Dobra, może tą złotą wywalmy, bo ona jest mniej trwała. Mniej trwała motyka. Dobra, możemy w sumie to też wywalić. Bo po co nam dwie? Okej, to też nie potrzebujemy. Czy dobra, może ten... To też nie potrzebujemy. To też nie. Dobra, to może jeszcze tak. To też. Dobra, na razie wywaliłem takie rzeczy. No później będę już dalej. Zombie villager. No nie jest mi potrzebny. Wiem, że można go zmienić na villagera, ale ja... Bone... Ej, właśnie, bo mam bone bloki, a on daje mączkę kostną.
Bardzo fajnie to jest. Bardzo fajne to jest. Takie małe bro... <gasps> Właśnie to jest bardzo, bardzo cenne i bardzo trudne do chyba najtrudniejsze, bo tylko możesz ją na tym biomie i musisz mieć jeszcze Silk Toucha. Na, nie, możesz mieć nawet na drewnianym, ale żeby zrobić Silk Touch, musisz mieć no tak, chyba że w Anvilu chcesz, chcesz zrobić, ale jak zanim znajdziesz, łohoho. O ja cię. Mamy to. Mamy to. Okej, wrzućmy nasze rzeczy, które nam na razie nie będą potrzebne. Pyk. W sumie to też wrzućmy, okej. Stawmy to. Tylko jeszcze by się mi mieczyk diaksowy. No, nie wiem, czy na dzisiejszym odcinku to ogarnę, no to zależy, czy mi wypadnie, czy nie. Okej, w takim razie, o, mamy andezyt. Okej. Mamy czerwoną pochodnię, która nie wiem, czy nam się w jakimś stopniu przyda. Czy villagerze może się odsunąć, bo miałem music disc. O, mam no, mam note blocka kolejnego zresztą. Pink, pink concrete mamy. A na tym się go nie da, więc tutaj sobie go tak postawimy. Mamy blast furnace. Spoko, nawet enchanting tu możemy mieć. Dobra. Grzybek na, na ten moment pójdzie tu. Tylko ile mi się jeszcze zmieści, no. Chyba nie za dużo mi się nie, bo później mi się podłoga, tak, bo może nether brick. Okej, w takim razie ja to rozwalam i mamy blue bed, oh yeah. A tu mam w ogóle jakiś blok jeszcze. Jego. Dobra, poczekajcie, ja to może rozwalę. Okej. Nie, tutaj to... Okej, mamy już łóżko zwycięzców. Mam kolejny złoty miecz, który ani trochę mi się nie przyda. W sumie ten wagonik mógł mi się przydać, bo tam jest skrzynka.
O nie, nie, o, ale mam za to to, więc... Po co mi płotek w ogóle? Wiem, że mogę, ale ja nie chcę. A czy fireball działa? Nie działa tu. No to po co mi w takim razie on? Ja go wywalam nawet. Bo jak mi nie będzie potrzebny, to nie używam go w takim razie. Nie używam. Czy zrobię tutaj dookoła? Mam lawę, mam lawę, o. Mam paper, który się nam może przydać. Banner paper. A może mam więcej takich wagoników? O nie, spadło. To jest, poczekajcie, to jest w sumie, o nie, fancy znowuż. Kolejne łóżko, ej. No poczekajcie. Jak będę mieć bloki, to położę to łóżko, tylko... Dobra, mamy tego. Po prostu będziemy później niszczyć tą. I znowuż mamy bone bloka. O, i znowuż mamy e, lead. Dobra. A to się chyba stakuje z tego, co wiem, więc będzie spoko. O dobra, mamy coś. Mamy, proszę bardzo, jest coś. Szkieleton horse mi nie będzie nawet potrzebny, nawet jeśli oswoić, to go nie oswoję. Siekiera drewniana też nie będzie mi ani trochę potrzebna. Okej, ja w takim razie no mam łopatę drugą, też nie potrzebuję. O, mamy już dwa łóżka kolejne, no. Dobra, mamy jakieś jedzonko. Jedzonko może się nam przydać. Jesteśmy na normal, więc to dlatego idę spać. Okej, idziemy spać. Ej, a ten ma potkę na niewidzialność jeszcze. Nie spadnie, bo ostatni blok zawsze będzie. Okej, w takim razie... O, mamy cobbles, a nie tu jest in... Patrzcie, patrzcie, na czym polega ten infested. O nie! Ile ich jest? Nie! A spać, skubany. Spać, skubany. A, dostaliśmy achievement za to, że uderzyliśmy fajnie, bo w sumie jeszcze żadnych mobów nie miałem, no bo jakby tu tylko z jajek, ale ja nie chcę. Mamy beczkę, mamy beczkę. Czajcie to? Czajcie to, że mamy... Dobra, ja odłożę może itemki. Dobra, resztę do beczki odłożę, na razie te łóżka też.
Okej, ja w takim razie tutaj będę ciągle... O, mamy! Jest! Ale my mamy już dobrą w sumie zbroję, bo patrzę w ogóle na nas. Okay, mamy bardzo dużo dirta. Z tego co tu widać. Wiecie co? Wiecie co ja chyba zrobię? Ja tego kwiatka wyrzucę. Nie wyrzucę, tak, ale tak. Znowu mi noga ścierpła, <laughs> moi drodzy, to jest masakra. Ja jeszcze mam dziś kamerkę, to się tak denerwuję. No dobra, moi drodzy, więc w takim, w takim razie chyba czas nadszedł pożegnania. Więc mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. A my się już widzimy niedługo w kolejnym odcinku na kanale. Trzymajcie się bardzo i to bardzo serdecznie. Do niedługo. Już niedługo. Pamiętajcie, że odcinki są w poniedziałek o dziewiątej zero zero. No i cześć!